Co zdrajca? S to będzie mega łatwe. Okej, dołączę do naszej grupki. Hejka, jakie słowo dostaliście?
Ja mam N E M i żeliwe.
Ja O M G, a ty Alicja?
Ja mam U W.
Ej, a pamiętacie tą Łucję, o której wam mówiłam?
Tak?
Jasne.
Pamiętam.
Ona znowu powiedziała, że Marysia jest brzydka. Ona jest taka toksik. Nie wiem, kto ją lubi.
Ej Maja, możesz na chwilę na priv, muszę pogadać.
No okej. O co chodzi?
Lubisz Łucję?
Owce, że nie przecież. Obgadywała Hayley. D.
Aha, a ja ją mega lubię. Bo nie jest taka głupia jak wy. Nara, idę do Łucji. Głupia.
O M G, muszę to powiedzieć. Dziewczyną.
To będziesz mogła iść? Chyba tak. O, Maja, wróciłaś. I jak tam? Pogadałaś już z Kacprem?
I tak, tak.
Oto git, a chcesz iść jutro do Maka?
I co? A tak, tak.
Oki to do jutra, papa.
Papa?
Tak, papa.
Hejka, Hayley.
M G Alicja, ale masz super skina.
O M G, dzięki?
Ej, pytanie, masz kontakt z Kacprem?
No właśnie, pytałam się go, czy idzie z nami do Maka, ale nie odpisuje.
Dziwne, spytam się Mai, czy ma z nim kontakt.
Oki, to ja będę tu aktywna, ale idę zjeść obiad.
Oki buziaki.
Buziaki.
Hejka Łucja.
Hejka.
Boż, te głupie baby do mnie cały czas spamią.
No rel, jak ja ich nie lubię.
Są takie brzydkie.
Oki, ale nasz plan jest taki. Prosisz jakąś babę o dziesięć tysięcy robuxów i dzielimy się na pół.
Jasne.
Hejka Maja, czemu nie odpisujesz?
Ja nie miałam czasu wczoraj.
Aha, a wiesz, co może się dzieje z Kacprem? Nie odpisuje ani nic.
Nie wiem, może wyjechał gdzieś.
No w sumie, idziesz na grupkę?
No mogę iść.
Okej, to chodźmy.
O, nareszcie jesteście. O, i jest też Maja. Czemu nie odpisywałaś?
Byłam zajęta.
A, oki.
Hejkas.
O Kacper, gdzie ty byłeś?
A pojechałem do babci.
A, okej.
Ej, mam bardzo ważne pytanie. Czy pożyczyłby mi ktoś dziesięć tysięcy Robux, bo potrzebuję. Naprawdę, please? Oddam wam później.
Okej, ja mogę ci wysłać.
Dzięki.
Nie! Hayley, nie rób tego.
O co chodzi?
To oszust. Zadaje się z tą Łucją. I pewnie chcą nas okraść. Z tych boboksów.
Ale ty jesteś głupia, zepsułaś nasz plan. Idę do Łucji, zrobi z wami porządek.
O M G, dzięki Maja.
Nie ma sprawy.
A w ogóle jak się o tym dowiedziałaś?
Gdy wziął mnie na priv.
A oki to papa bestia.
Papa!
Papa.